Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
Rzym, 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 Rzymianie. Dzień dobry. Przyjechaliśmy na Ostiense. Tu jedziemy na parking. I to jest tyle z Rzymu. Widzę, że kamera była wyłączona. Bateria jest. Miejsce na karcie jest. Czemu jest wyłączona? Kiedy przestało nagrywać? Ile i jak długo gadałem do siebie? To się, to się dopiero okaże. Italii po lewej stronie. Wielki sklep skupiający się na żarciu.
In two hundred meters, go left on the roundabout and take the second exit.
Mało przyjazne ceny. Czego chcieć więcej?
Go left on the roundabout and take the second exit. Take the exit, then you have reached your destination. It is on your left.
Two thousand years later.
Rzym na Google'ach. Jedziemy na Google'ach
In eight hundred meters, slight right onto Via Ardeatina, Strada Provinciale three, E Ardeatina.
na stację benzynową. A, I w sumie nie wiem, czemu jedziemy na Google'ach, ale pomyślałem, że to będzie ciekawe e, i kształcące doświadczenie. To jest Via Appia Antica.
No, ciekawie. Drzewa nie wyglądają na bardzo wysokie. Raczej na niskie. Tak, to jest, y, widzę, kształcące doświadczenie. Zobaczymy, co nas czeka. Czy jakieś niespodzianki. Autobusy tędy jeżdżą, ale dla ciężarowych jest zakaz. Byłem dzisiaj autobus z zewnątrz, myłem szyby. W słońcu już są takie okurzone, że szkoda gadać.
Slight right onto Via Ardeatina, Strada Provinciale three, E Ardeatina.
Że w prawo? No tak, bo tam jest zakaz autobusom nawet.
Continue on S P three E for one kilometer.
Więc to nam rozwiązało wątpliwości. Problem polega na tym, że w Rzymie nie ma takich stacji benzynowych, takich normalnych, dużych stacji, gdzie się wjeżdża, sześć dystrybutorów. Są same takie przy ulicy. I mam nadzieję, że udało mi się znaleźć jedną taką troszkę większą. Przynajmniej tak wyglądała. A, no ale to się okaże. Czy ona jest troszkę większa, czy wcale nie jest.
In four hundred meters, turn right.
No, zapowiada się ciasny skręt w prawo. Umyłem, jak widać, też przednią szybę, więc już nie chcę w robaki wjeżdżać.
Turn right onto Via della Sette Chiese.
Eee, nie jest tak ciasno, jest szeroko. Teraz, zanim jedynkę wrzuci, to mi tu wszyscy zdążą przejechać. O, jedzie pan ze stacji benzynowej z Eni właśnie. Jadę za nim! Na pewno jedzie na stację!
In five hundred meters, your destination will be on the right.
Chodzi o to, że mam zasięgu na sześćset trzydzieści kilometrów, a do przejechania będzie pięćset trzydzieści, pięćset pięćdziesiąt. No, siedemdziesiąt kilometrów rezerwy to za mało, uważam. Dobra, no i tu gdzieś teoretycznie jest większe Eni. Nie wygląda ta droga na taką z większą stacją Eni.
A tu jakaś stacja jest. Czy ona jest większa? Nie wiem. Ej, taka większa! E, bajeczka.
Your destination is on the right.
Czyli się udało. Mhm. Diesla nie ma? Jest diesel. Dobra, jesteśmy uratowani. A stację sobie zapiszę, bo takie miejsca się zawsze przydają.